Hej, w kolejnej części. Znowu nie przedłużajmy i przejdźmy dalej. Paczka od kolegi. I tutaj już widzę Lego Technic. Pullback. Dziękuję bardzo. I tutaj będzie co składać. No, ale z tego co widzę, mamy tu jeszcze kartkę. Szybkiego powrotu do zdrowia. Dla Olusia od kolegi. Nie, nie wymieniam imion. Dziękuję bardzo, bo kartki nie oddam. Kartki zostaną do końca. A więc ten. A więc tak. Misiu, trzymaj. Opla. Bo ty wiadomo, że ty stąd nie wyjdziesz, <laughs> więc mi nikt nie ukradnie. Dobra. Dziękuję bardzo, Kaj. Co? Dziękuję bardzo. I został ostatni. Od mojej dziewczyny. Dobra. Dziękuję bardzo za ten też. Wszystkim dziękuję, bo ja nie wiem. Nie spodziewałem się, że będzie to tyle tego wszystkiego, ale okej. Wyjmuję pierwszą rzecz. Spy Guy. Gra karciana. I to ja już gram w jedną grę od tylu, tylu dni. Tą samą, więc tu będzie ciekawie. I ja chciałem tą grę, pamiętam. Więc bardzo dziękuję. Ona też będzie u misia. I przejdźmy dalej. Powoli.
Lego DC Super Heroes. Tu mamy Batmana. Batmana nie miałem figurki Batmana, a bardzo chciałem mieć. Ale gazetkę też odkładam na shortsa. A więc położę ją i zobaczmy ostatnie już dwie rzeczy. Misiu, dziękuję bardzo. I w misiu mamy jeszcze... Poczekajcie, wyjmę misia. Misiu, zaopiekuj się misiem. Dziękuję bardzo za tego misia. To już ile mamy misi? 5 misi. A w środku jeszcze... Poczekajcie. Dobra, jestem z powrotem. W środku mamy jeszcze opla. Cukiereczki. Dziękuję bardzo. Ja je na razie odłożę, proszę bardzo. I została kartka. Karteczka. Kartka. Tajemnicza. Taka. A więc zobaczmy. Powrotu do zdrowia, Oluś. Życzy. Nieważne kto. Wracaj szybko do szkoły, bo smutno jest bez ciebie. Ściskam mocno i pozdrawiam. I tutaj jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz, możesz zobaczyć. Tutaj. Dobra. Gra. Klocki. Misiu. Te cukierki. Kolejny misiu. Kartki. Dwie gazetki. I te karty Pokémon. Za to wszystko bardzo dziękuję. Ale mi wystarczą życzenia. I tyle. No <laughs> się nie spodziewałem. Ale dziękuję bardzo.